Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy Jezus miał lat dwanaście, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest w towarzystwie pątników, uszli dzień drogi i szukali go wśród krewnych i znajomych. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Muszę wam powiedzieć na początku, że czuję się trochę skrępowany tym miejscem i w ogóle tą atmosferą. Jestem związany z Bazyliką Świętego Józefa poprzez posługę, różne rekolekcje tam. Moi rodzice też brali ślub w bazylice przed obrazem Świętego Józefa. Ja urodziłem się w Kaliszu, chociaż urodziłem się w taksówce, ale podobno przejeżdżaliśmy koło Świętego Józefa, bo to była ta droga. Więc pamiętam, jak Ileś tam lat temu broniłem doktorat i pan mnie spytał, dlaczego napisałem doktorat o świętym Józefie, to wytłumaczyłem, że się urodziłem w taksówce i to było niedaleko świętego Józefa. Już nikt, nikt nic nie pytał. Ale dzisiaj jestem proboszczem takiej małej miejscowości i czuję, że to jest też dar od świętego Józefa, bo to jest sanktuarium maryjne Matki Bożej Łaskawej. Czasami ludzie pytają, dlaczego, po co zajmować się świętym Józefem? Przecież w Biblii nie ma żadnego słowa o świętym Józefie. Ale powiem wam, że to słowo, które najbardziej kojarzy mi się z Józefem, to jest ojciec. Józef to ojciec. I mógłbym postawić na początku taką tezę, że to jest jedyny święty, który otrzymał od Boga charyzmat ojcostwa. Tutaj księża, myślę, że ktoś, kto zajmuje się teologią, wie, że zazwyczaj jest tak, że mówimy o świętości kogoś, tam nie wiem, ojca Pio, świętego Franciszka. Często mówimy o świętości danej osoby też dlatego, że w jego życiu objawiła się miłość Chrystusa. Ale Józef ma ten jeden, jedyny przywilej, że jego funkcją daną od Boga było być dla Jezusa Ojcem. Dzisiaj w tej Ewangelii to pięknie wybrzmiewa. Maryja, w Biblii nie ma nic przypadkowego. Maryja mówi, oto Ojciec Twój. I ja z bólem serca Ciebie szukaliśmy. Zresztą wasz tu profesor Zwoliński, tak? Pięknie też napisał taką książkę, Święty Józef. I tam mówi, że często Józef nie do końca jest rozumiany, dlatego że tajemnica Boga jest tak nieuchwytna. A Bóg dał Józefowi ten charyzmat ojcostwa. Ale powiem wam, że zrodziło się w moim życiu jakieś takie przyglądanie się Józefowi, dlatego że to, co powiem, może jest trudne, ale jak poszedłem do seminarium, zaraz po maturze w Kaliszu, to takie moje pierwsze spostrzeżenie na początku, to miałem takie wrażenie, że my jako klerycy trochę mamy problem z taką własną tożsamością.
Że dzisiaj świat lansuje taki obraz mężczyzny, który realizuje się seksualnie, który jest jakimś takim, wiecie, macho. A teraz tak, no co, co taki kleryk? Idzie do seminarium, żony nie ma, dzieci nie ma, mało tego, ubierają go w sutannę. Słyszy takie powiedzenie, że ksiądz i niewiasta z jednego ciasta. Nie wiem, czy spotkaliście się z takim określeniem. I tak przyglądając się temu, takie miałem czasem wrażenie, że tak ksiądz ma być ojcem, nie? To nie, nie polega na byciu, ta tożsamość kapłańska, nie? To takie trochę, taki trochę klerykalizm, nie? Tak, tak jakby pomiędzy, między mężczyzną a kobietą. Jakieś te, taki styl bycia trochę taki, miałem wrażenie, niemęski. To było moje odczucie, oczywiście mogę się mylić, nie musicie się ze mną zgadzać, ale ja takie miałem wrażenie, że, że czasami ta formacja, mogę o tym mówić z dwóch stron, bo byłem też kilka lat rektorem, więc mogłem to widzieć z innej strony, nie? Że chcemy nadać klerykowi pewną tożsamość kapłana, ale kapłan ma być przede wszystkim ojcem. Nie księciem, nie, nie wiecie, nie, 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 nie kimś takim, kto w jakiś taki sposób przeżywa to swoje kapłaństwo. Ojciec. I jako młody ksiądz też czasami e, prowadząc różne grupy, widziałem, że ludzie chcą od kapłana, by był ojcem, by był wsparciem. Dlatego ten Józef to jego ojcostwo. Tu macie piękny kościół i w głównym ołtarzu jest Józef, który niesie Jezusa. To ta czułość ojca i syna. Karol Wojtyła, nie wiem, czy kojarzycie takiego świętego, podobno tu mieszkał, ale on w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku napisał taki artykuł pod tytułem Święty Józef. On się ukazał w Tygodniku Powszechnym, można to sprawdzić. Pewnie, że tak powiem, e, mówię rzecz oczywistą dla Krakusów. E, I Karol Wojtyła, to był rok dokładnie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, był już biskupem i napisał takie rozważania o Józefie.
I najpierw napisał, że Józef jest często taką inspiracją dla zakonów kontemplacyjnych, dlatego że często w zakonach łączy się pracę i modlitwę. Józef jest pewną inspiracją pracy, aktywnego życia też zawodowego, ale też pewnej umiejętności życia modlitwą, życia duchowego. Ale też Józef, Karol Wojtyła mówi, jest kimś, kto też łączy w sobie pewien obraz czułego ojca. Czułe ojcostwo, bliskość ojcostwa. Jest taki ojciec Jacques-Marie Verlaine, który pięknie pokazał jedną rzecz, że figura ojca to jest ktoś, kto kształtuje w dziecku charakter, siłę charakteru, kręgosłup. Matka wprowadza dziecko w świat czułości, wrażliwości. To, co w Bogu jest to kojarzone z miłością, miłosierdziem, przebaczeniem, wrażliwością. Nie? A ojciec daje dziecku pewną siłę charakteru. I figura Józefa jest właśnie po to. Prawdziwy ojciec uczy dziecko modlitwy, wiary i cierpienia. Czyli Józef, który jest pewną figurą ojca, kształtuje człowieczeństwo, ale też otwiera na Boga. I w każdej rodzinie ta figura ojca jest bardzo potrzebna. Nie tylko księżom, ale także współczesnym ojcom. Nie? Myślę, że nie, nie powiem nic odkrywczego, jeżeli powiem, że dzisiaj demon bardzo uderza we figurę ojca. Podobno są takie badania, nie wiem, nie obraźcie się za nie, ale kiedyś czytałem takie opracowanie, które mówi, że jak ojciec prowadzi dziecko do kościoła, to że o wiele więcej później tych dzieci chodzi niż sama matka. I to nie chodzi o to, że mamy źle prowadzą, że jakoś krzywo czy inną drogą, nie? Po prostu dziecko, widząc modlącego się ojca, który klęka, modli się, ma pewną relację z Bogiem, w sposób naturalny odkrywa w sobie też odniesienie do Boga. Bo tu nie chodzi tylko o Józefa, tu chodzi też o każdego ojca. Dziecko, widząc w ojcu kogoś, kto ma relację z Bogiem, Kto w, stoi na czele rodziny, jest głową domu i szuka w Bogu siły, mocy, to jest budowanie pewnej relacji, pewnej więzi. Mama ma tu swoją, swoją szczególną rolę, ale właśnie dzisiaj ten figura mężczyzny, ojca, takiego, który o rodzinę się troszczy. I tutaj ojciec Verlaine powiedział taką ciekawą rzecz. Odwołuję się do niego, bo, bo bardzo wspaniały człowiek, kiedyś współpracowaliśmy. On we Francji założył zakon rodziny świętego Józefa. I on mówi tak, że dziecko, kiedy się rodzi, ono czuje z matką, że jest jednym ciałem. Dopiero właśnie ojciec, który bierze dziecko na ręce, otwiera dziecko jak gdyby na to, co nowe, na to, co inne. Ojciec inaczej pachnie, ma podobno, my mężczyźni nawet mamy podobno inną temperaturę ciała. Nie wiem, czy tam pół stopni różnicy. Kiedyś było coś takiego, nawet w internetach, że w pracy trzeba regulować klimatyzację, bo kobiety in-, inaczej mają temperaturę ciała niż mężczyźni. Kobieta ma inny głos. I teraz mężczyzna, który bierze to dziecko na ręce, tak jak Józef Jezusa, otwiera dorastające dziecko na świat. Otwiera na nową rzeczywistość. Otwiera na to, co nowe, daje dziecku siłę charakteru, poczucie własnej osobowości. Najpierw poprzez poczucie odrębnego ja, że ja to nie jestem z mamą jedno ciało. Specjaliści mówią, że mleko kobiety, nie pamiętam tego, przez trzy miesiące ma podobny zapach jak wody płodowe. Dziecko, będąc w intymnej więzi z mamą, ciągle czuje się z nią jedno. I ten facet, ten ojciec, kiedy bierze to dziecko, ono czasem ryczy na początku, tak jak każde dziecko. Nosi je na swoich ramionach, ale towarzyszy temu dziecku. Ja jakoś, ja kocham moją mamę, mój ojciec zmarł dwa lata temu, ale zawsze gdzieś to we mnie tak zostawało. Tata, który mnie zaciągał, mówi, chodź tu mi przytrzymaj, bo tam coś robiliśmy w garażu. Uczył tego, co on umie. Spawać, używać gumówki. Zabierał na dach, żeby tam smarować dach. Jako dziecko mi się to podobało. Zabierał na, nad jezioro, uczył pływać. Nie? Pamiętam, jak kupiliśmy rowerek, to do dzisiaj to pamiętam. Ojciec mnie wsadził na rower i była taka nauka jazdy. Złapał za krzesło i tak Pierwsze krzaki. Ba, leżę. Ale mówi, nie przejmuj się, dalej wsiadaj, nauczysz się, nie? Ojciec mnie tak uczył, to tak jak z pływaniem. Wrzucił i patrzył, czy się topię. Jak wypłynąłem, zacząłem pływać. To może nie jest najlepszy przykład. Proszę tego nie nagrywać. Ale ojciec, nie? Graliśmy w piłkę. To była taka bliskość ojca. Nie? Do mamy człowiek biegł się też przytulić. Doświadczał od mamy tej, tego, co często nazywamy tą miłością. Specjaliści mówią, że właśnie w Bogu jest ta miłość troskliwa, miłosierna, ale w Bogu jest też ta miłość ojcowska. I że Józef przez Boga otrzymał ten charyzmat ojcostwa. Wybrałem tę Ewangelię świadomie, bo można tak powiedzieć chronologicznie, to jest ostatni moment, w którym Józef na kartach Biblii znika. To jest drugi rozdział Łukasza, ale no tutaj jest dwunastoletni Jezus. Idą do świątyni, jak słyszeliśmy. Wracają, Jezus tam zostaje i wracają go szukać. Kiedyś ktoś postawił takie bardzo ciekawe pytanie. Kiedy odnaleźli Jezusa, Jezus mówi, czemuście mnie szukali? Przecież powinienem być w sprawach mojego Ojca. I ktoś zadał pytanie, co sobie pomyślał święty Józef wtedy? Poświęcił temu dziecku wszystko. Przekreślił całe swoje plany, jakie miał. Przyjął misję Boga, stał się dziewiczym ojcem. Zrezygnował z całego swojego planu na to małżeństwo. Przecież był prawdziwej krwi Żydem, miał marzenie o rodzinie, o dzieciach. Przyjął słowo Boga, uwierzył Bogu, zawierzył. Miał niesamowitą wiarę. Tak sobie dzisiaj pomyślałem, jak tu ministrant czytał to pierwsze czytanie, nie drugie, że Abraham uwierzył. Abraham uwierzył, że z łona Sary, która już jest staruszką, będzie miał potomka jak gwiazdy na niebie. I zadał wam takie pytanie, w co było łatwiej uwierzyć? W to, niż w to, że moja żona nosi w sobie Syna Bożego.
Ja myślę, że uwierzyć i przyjąć tę prawdę, że Maryja, jego małżonka, ma w sobie Syna Bożego, to jest olbrzymia łaska. Józef jest mężem wiary. Jest nazywany światłem patriarchów, bo uwierzył czemuś, co po ludzku jest niemożliwe. Jak wielu dzisiaj katolików w to nie wierzy. Jak wielu ludzi dzisiaj to podważa w świecie. Józef przyjął tę prawdę wcielenia, że Maryja nosi w sobie Boga i uwierzył temu. I on słyszy nagle od tego dziecka: po co mnie szukaliście? Powinienem być w sprawach mojego ojca. Czyli tak jakby powiedział, ja mam ojca. Ale powiem wam, że tak czuję, bo można powiedzieć tu tylko o odczuciach. Nie wiemy, co było w sercu Józefa, ale stawiam taką tezę i mogę się mylić. Wydaje mi się, że Józef był wtedy najszczęśliwszym człowiekiem, bo jego misją było być dla tego dziecka takim ojcem, który nie zasłania sobą Boga. Józef jest pewną ikoną Bożego Ojcostwa. Jest kimś, kto otwiera na Boga Ojca, pokazuje nam Boga Ojca. To jest jego misja. Ale w taki sposób, by nie zasłonić sobą Boga. To tak jak wiecie, jak z ikoną. Istota ikony jest taka, by być jak okno, które się otwiera i patrzysz w głąb. Obraz skupia, co jest wiele pięknych obrazów. Ale ikona jest czymś, co nas wprowadza w pewną tajemnicę wiary. I Józef usłyszał od tego chłopca, dla którego był ziemskim ojcem: ja mam ojca w niebie. Słuchajcie, ja myślę, że bardzo piękną rzeczą w życiu księdza jako ojca jest rodzić w ludziach wiarę. Ja myślę, że to jest najważniejsza misja. Pamiętam kiedyś mojego kierownika duchowego, który powiedział: ludzie przychodzą do ciebie, byś ich rodził do życia Ewangelii, byś im głosił Ewangelię. Prawdę o Bogu, który jest miłością.
I kapłan, który jest ojcem i posługuje ludziom i widzi w człowieku, w jego oczach, to widać, że rodzi się nadzieja, rodzi się wiara. To jest coś pięknego. Ale uważam, że dla rodziców to jest rzecz najpiękniejsza. Dla ojca, który przyprowadza swoje dzieci, dla matki do kościoła i to dziecko później idzie do Boga, do świątyni, bo wie, że ma ojca w niebie, myślę, że to jest coś niesamowitego. Dlatego potrzebujemy Józefa i Maryi, potrzebujemy tych obojgu. I ja tak rozumiem tę Ewangelię, że Józef dlatego znika na kartach Ewangelii. On nie zniknął w życiu Jezusa. Prawdopodobnie żył jeszcze wiele lat. Dlatego, że Jezus był nazywany synem cieśli, cieślą, czyli nauczył tego syna zawodu. Dał mu tożsamość. Ukształtował człowieczeństwo. To była jego misja, być dla Jezusa ojcem. Jeśli człowieczeństwo jest kompletne, to ono też potrzebuje relacji do ojca i do matki. Dlatego Bóg dał Jezusowi Maryję i Józefa. Ale właśnie na kartach Biblii on znika, bo w jakimś sensie spełnił to zadanie, które miał najważniejsze. Być dla Jezusa ojcem, ale jednocześnie nie zasłaniać sobą Boga. Myślę, że to jest najpiękniejsza misja Józefa wobec każdego z nas. Kiedy szukamy figury Ojca, kiedy szukamy samemu ojcostwa jako mężczyźni, to szukajmy świętego Józefa. Kiedy w życiu nie doświadczyliśmy w pełni miłości Ojca, to ojcostwo było jakieś kiepskie, słabe, jeśli tak można powiedzieć. Szukajmy w Józefie siły inspiracji. On nas nie zatrzyma na sobie. On jest tym świętym, który pokaże ci, jak iść drogą do Boga, jak iść drogą wiary. I uczyni to razem z Maryją. Niech święty Józef was w tym pięknym miejscu prowadzi, w tym sanktuarium, bo on jest tu opiekunem rodzin. On jest właśnie ojcem każdego z nas, by na tego Boga otwierać i pokazywać czułość Ojca, którego mamy w niebie. Amen.